No hej, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku ze Spora. Jesteśmy już w fazie plemienia, jej, super, <laughs> no. Także mamy trzech osobników, możesz zbierać pojedynczych członków plemienia oraz ich grupy i wydać im rozkazy, bla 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 bla, pasek postępów. No i musimy wchodzić w reakcję z innymi plemionami, czyli zapewne je podbijać oraz zaprzyjaźniać się z nimi. Rogostój. O, będziemy jeleniami. Pięknie. Wyglądamy ohydnie, ale właśnie o to chodzi. Chcę, żeby te moje stworki wywierały takie wrażenie, wiecie, takie strasznie, strasznie brzydkich, żeby każdy się ich bał. Czy w ogóle jest jakieś narzędzie, które da nam trzeci poziom walki? Cokolwiek, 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 walka jeden. Nie, nie, nic nam nie da. Dobra, także tak jest nasz stworek ubrany i idziemy dalej. Zobaczymy co i jak. Okej, zrobione. Dobrze, no z kamerą chyba sobie dam radę, tak? No really. Kliknij na ikonę chaty na minimapie, by przenieść do niej kamerę. Jej, dobrze, przenieśliśmy. Dobrze. Okej, czyli szukamy jedzenia. Czy tutaj coś jest? Nie, tu są jakieś owoce, których my nie jemy, bo nie jesteśmy mięsożercami. Znaczy roślinożercami, co ja gadam? Ale o, tutaj są jacyś. W takim razie mamy nad nimi sporą przewagę. Wow, jak oni wyglądają? Co to jest w ogóle? <laughs> Jakaś krowa. Dobra, atakujmy ich. Bomby zapalające, really? Wow. Super. Pułapki? Dobra. Zabijemy jeszcze następne krówsko. Okej. Dajemy. Czy to się poruszyło? Fu. No come on, chcę ich wybić. Bez kitu, a co on robi w ogóle? No come on. Ej, dlaczego on lata? To on może już latać? A, bo to jest ten wódz. Dobra, czyli ten wódz zapewne ma ciut więcej tych jakby uzdolnień. Czyli ich wybiliśmy już po całości. W takim razie niech oni sobie teraz pozbierają to, co mają zebrać, bo jedzonko jest ważne. I jeszcze ten koleś tutaj. No i okej, czyli będziemy mieć teraz więcej jedzenia i z tego co wiem, o, możemy dodać małe. Zaraz to się tam tutaj urodzi.
A, i te wszystkie jedzenia są znoszone na ołtarz. Dobra. W ogóle, czy jest jakieś plemię inne gdzieś? Czy my sobie po prostu tutaj tak egzystujemy, żyjemy i... Powiem wam szczerze, troszeczkę się trudno przyzwyczaić do tego. A dodatek to jest taka planeta przecież. Nie, chyba nie ma, jesteśmy tylko my. No dobra, czyli musimy po prostu się rozwijać i robić swoje. Tam był jeszcze jakiś koleś? Chyba nie. Dobra, nieważne. A, i już mamy małego, tak? Gdzie jest ten mały nasz? Tutaj jest jakiś taki mały truk. No, łazi sobie. Ojej. <laughs> Jak one śmiesznie wyglądają. O, już nawet dorósł. Mamy jego więcej. A, czyli możemy kliknąć na następnego. Super. A i właśnie, czy możemy coś tutaj zbudować, czy coś? A, musimy mieć więcej żarcia. Kamienne topory lub tarabity. Zaimponuj sąsiednim plemionom tymi wspaniałymi trąbitami. Trąbitami, nie, tarabity. Nieważne, nieważne, nieważne. W takim razie dobrze. Myślę, że jednak coś z tą bronią by wypadało, nie? No, myślę, że tak. W takim razie... Ej. Ojej, co to jest? Okej. Nie no, super, no super po prostu. Na dodatek jest to mój stary gatunek. <laughs> No dobra. Twoim plemieniem dowodzi wódz, twoje plemię może ruszyć do walki bez swojego wodza, ale wódz jest niezbędny przy wszystkich spotkaniach towarzyskich z innymi plemionami. Wódz może także wykorzystywać wszelkie umiejętności następcze twojego plemienia, aby użyć umiejętności następczej. To jest umiejętność następcza, tak? Z tego co rozumiem. No dobra, ale wiemy o co chodzi. Wiemy o co chodzi. W ogóle gdzie jest ten mój wódz? A, on sobie łazi i...
Łazi i zbiera jeszcze. Dobrze, w takim razie, wiecie co? Ja bym chciał, bo to jest to moje plemię tutaj i oni sobie jakoś tutaj żyją i myślę, że... Dlaczego nie mają już tu wszystko tutaj? Masakra. Dobra, ale pewnie oni mają jakąś inną specjalizację. W takim razie zrobi się tak, że tutaj się wybuduje te trąbity i spróbujemy im zaimponować. Bo dlaczego by nie? A, i ale w sumie te kamienne topory to zaraz żarcie doniosą, także będzie można... To kapan, znoś to jedzenie troszeczkę szybciej, hmm? Alfa Krwodzilla. Dobra, niech się ten... Nie chcę z nimi... Chcę z nimi walczyć, come on. Okej, i słuchajcie, mam nadzieję, że oni nas tutaj nie zaatakują, co? Nie, póki co chyba sobie żyją w miarę w zgodzie. Jeden z nich dorósł. Bez kitu, czy to są oni? Ci moi? Tak, ja ich stworzyłem. Widzicie? Jakie będą walki tutaj. W ogóle co to jest za olbrzym? Sobie łazi. Ojej, ojej, oj. Dobra, wezmę tych wyposażonych w... Kto jest wyposażony w TT? A, tutaj są oni. Dobra, czyli jeden jest tutaj, jeden jest tutaj, jeden jest tutaj. I niech oni sobie pójdą na oswajanie tych zwierząt dzikich. Będziemy mieć w takim razie jakieś tam udomowione zwierzątka, bardzo fajnie. Czyli co, oswajamy? Mam nadzieję, że nas nie zaatakuje. Zjadł. O! Jej, oswoiliśmy je. <laughs> Czyli, że co, są do nas... Okej, super. W ogóle jaka muzyczka. Aha, i on go zaprowadza do plemienia i co, i on będzie jakby z nami, czy... Czy jak ja to rozumiem? No ale dobrze, no coś się dzieje. To jest całkiem fajne. A i w sumie wybrałbym się z tymi dwoma, aby może zaatakowali... Ej, o, co to jest? A, wybieg jakiś dla niego tam będzie, tak? Będzie tam sobie siedział.
Okej, dobra, spoko, super. Po prostu super. Dobrze, rzucimy się na tego jednego stwora jeszcze. Yeah. Niech sobie biegną, to będzie więcej żarcia. Bo już mamy full ich, tak? Wszyscy są. Dobra, to w takim razie teraz następne co zrobimy to... No jeszcze to krówsko tam jest. Biedne. No i to jest naprawdę straszny widok. Zobaczcie, całą rodzinę zabiliśmy i sobie teraz tylko tak sobie sam sobie siedzi i nic nie robi. I smuta. O, a to kto? O, jajo zniósł teraz. Okej, mamy żarcie. Czyli trzeba się wybrać następne polowanie. Kogoś tam znaleźć odpowiedniego. Gdzie oni są? A tam kto lata? Ojej, to ten. Mam nadzieję, że się do nas nie zbliży zbytnio, naszego stada. Dobra, to jeszcze może na te krówska polecimy. No i w końcu się wyposażymy zaraz w te... Ej, one na serio latają. Super. Szczególnie podczas ataku to jest bardzo fajne. Dobrze, czyli teraz niech oni z niego wezmą te żarcie wszystkie, aby on się nie zmarnował nam tutaj. Ten stwór. Aha, okej. Już go wyeksploatowali całego. Całą żywność z niego wyciągnęli. Całe mięso. Lol, co ja gadam? I Kaman chce więcej żarcia. O, okej, mamy już go sporo. Także teraz możemy wybudować kamienne topory. Spoko, dobra. I teraz tak. Wydaje mi się, żebyśmy poszli może sobie teraz na to z tym plemieniem. Oni w sumie nic nie robią. Także pójdziemy tam i postaramy się zaprzyjaźnić. Tylko niech się każdy z nich wyposaży w trąbity. I postaramy się coś ciekawego tam stworzyć. Czyli musimy iść jakby z każdym, tak? Chociaż może... Dobra, pójdziemy z każdym, zaryzykujemy przynajmniej.
Déjà vu. Déjà vu odkryj to, czyli jakiś ten... Czyli co, idziemy tam do nich? Tak, idziemy teraz do nich. Mam nadzieję, że będzie się dała, będzie jakaś możliwość. Jak szybko przyszliśmy. Tylko żeby oni nas nie zaatakowali. Bo to będzie dość słabe. Okej. Musimy robić znów tam to, co oni, czy co? Okej, chyba są pod wrażeniem. Mam przynajmniej taką nadzieję. No come on, szybciej. Okej. Jesteśmy ich przyjaciółmi? 10! Yeah. Fajnie, no super. W takim razie jesteśmy z nimi. O kurde, nie. Jak to dzikie zwierzęta? Co się dzieje? Na serio? Ten truk... Znaczy, nie truk, ten jakiś koleś miał ich pilnować przecież. Czyli wykradli nam żarcie. Nie mamy co jeść. I tak naprawdę jedyne, co byśmy mogli teraz zrobić, to wyruszyć na kogoś i ich tam dorwać sobie i... Co oni robią? A, to jest ich plemię. Nadal się dość trudno połapać tak naprawdę w tej topografii tutaj, aby dokładnie wiedzieć co i jak, bo wiecie, są nierówności. I to tak po prostu jest słabe. O, krówska są, dobra. To wyposażymy się w kamienne topory w tej chwili i wyruszymy na krówska. Kim tych dwóch zostawię. Tamtych wyposażę w te urządzenia do gry. A tych dwóch... Niech sobie wezmą topory. Dobra, także ci w trąbity. Dudziarz. Czy on ma tą trąbitę, czy nie? Ma. Dobra, w takim razie idziemy do wioski. Idziemy do wioski i postaramy się im zaimponować. Oni też mają jakieś trąby. A i właśnie, gdy się z nimi sprzymierzymy, będziemy mogli od nich wziąć jakąś tam technologię. Co jest też całkiem, całkiem fajne. Jezu, boję się tego stwora. Ej, gdzie on idzie? No, on idzie na nas prosto. Dobra, czyli teraz się przyjaźnie do nich nastawimy. O, wszyscy wyszli. Wszyscy wyszli.
Okej. No dobra. Jeee, jakaś tam piękna muzyka. Czyli co, jesteśmy z nim przyjaciółmi i wreszcie awansowaliśmy. Jesteśmy... O, i powstały nowe plemiona. Ej, no świetnie, po prostu powstały nowe plemiona. Czyli mamy sojusz taki ze sobą, jak mam to zrozumieć w ten sposób, tak? Yeah. Okej, nie mam pojęcia, co to oznacza, ale... O kurde! <laughs> Nie wiem, mnie to rozśmieszyło trochę. Jest twoim sojusznikiem, wioska brązowych. Dla upamiętnienia tej wielkiej chwili twoje stwory wyrzeźbiły wraz z sojusznikami fragment totemu. Podarowano ci również nowe narzędzia i wyposażenie, które znajdziesz w swoim planiście plemiennym. Pięknie. Bardzo dobrze. Wow, namiot jest taki piękny teraz, wow. Dobra. To nasi. I zobaczymy, co możemy wybudować w tym czymś. Ościenie rybackie i drewniane rogi. Okej, będziemy mogli imponować sąsiednim plemionom. W takim razie, no jedyne co musimy teraz zrobić, to przede wszystkim jednego stwora więcej dodamy i pozabijamy, no. Te krówska... Nie, te krówska są zbyt mało... A, bo tam ci teraz wracają w ogóle z tej naszej wioski sojuszników. Dobra. A wioska różowych, jak oni się teraz tam sprawują? Kurczę, oni mają to wszystko, czego my nie mamy. Wiecie, to jest straszne. Oni są w ogóle lepiej wyposażeni, lepsze wszystko. Słabo. Czy jak my mamy z tym HP? Faktycznie jesteśmy słabsi. Tylko wódz jest tam lepszy. Dobra. Kamienne topory, wyposażaj ta się szybciej. I znów wykończmy ich, wykończmy ich. To może tymi dwoma... Niech ten poleci na jedno krówsko. Chociaż wiecie co, to jest bez sensu. Ja sobie mogę ich spokojnie teraz popodbijać tutaj, bo to nie jest żaden problem. Po prostu ich sobie teraz ich zniszczę. Dobra. Bardzo dobrze. Więcej żarcia będzie przynajmniej. Niech tam te idą na pozostałych i będzie też fajnie. A ten niech weźmie zapasy z tego kolesia. Dobra.
No i dobra. Jakoś idzie. Ej, czy my nie straciliśmy przynajmniej tego udomiowionego? Nie, ten jest spoko. Chociaż nie, on troszeczkę jest zaskoczony tym, że zaatakowaliśmy jego rodzinę. No ale dobra tam, no zdarza się, tak? Życie jest ciężkie. Więc wiecie co, myślę, że na tę chwilę będę kończył ten odcinek i tak jest strasznie długi. Chyba go potnę na kawałki. No i ten gnojek coś tam robi znów. Wow. No dobra, w takim razie ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapcie w górę, mile widziane i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!